Już od 27 lat Świnoujście czynnie współpracuje z niemieckim miastem Nordenham, położonym w północno-zachodnich Niemczech. Odległość dzieląca oba miasta wynosi blisko 600 km, ale to nie przeszkadza w rozwijaniu sprawdzonych na przestrzeni czasu kontaktów. W piątek 18 października w Urzędzie Miasta Świnoujście odbyło się robocze spotkanie delegacji z Nordenham z przedstawicielami naszego miasta. Spotkanie prowadził zastępca prezydenta Paweł Sujka.
Dzisiaj już prowadzimy te rozmowy robocze, bo zależy obu stronom na tej współpracy, żeby ona się rozwijała w dalszym ciągu. Właśnie ustalamy szczegóły współpracy czy drużyn sportowych, czy zespołów muzycznych, czy wymiany kulturalnej, czy też na przykład udziału wspaniałego zespołu szantowego z Nordenham, którego wszyscy mieszkańcy miasta Świnoujście na pewno znają i czy też pamiętają. Bo rok 2020 chcemy, żeby ta współpraca w dalszym ciągu była kontynuowana i żeby rozbrzmiewał również dźwiękami szant.
Tych tematów, które dzisiaj zostaną poruszone, które są już poruszone zresztą, jest sporo.
Tak, jest bardzo dużo, bo tak jak wspomniałem, zarówno i ta kulturalna wymiana, i sportowa, ale nie tylko, bo też i doświadczenia na bazie tej samorządowe dla nas są bardzo ważne. Ja powiem tak, jak pierwszy raz pojechałem do Nordenham, to jeszcze były lata 90., jako młody człowiek, jako trener, to Nordenham dla nas było czymś takim, no, można powiedzieć prawie, że miastem doskonałym, jeżeli chodzi o infrastrukturę, o to, co się tam działo. Natomiast po 20 paru latach, kiedy tam już odwiedzamy, to widzimy, że miasto Świnoujście naprawdę w wielu aspektach gospodarczych, infrastruktury jest na podobnym poziomie, jeżeli nie przewyższyło, ale w dalszym ciągu ta wymiana jest konieczna, bo właśnie strona niemiecka też w tej chwili sięga po nowe wzorce, oni przyjeżdżają do nas podpatrzeć pewne rzeczy. Chcemy dzisiaj im pokazać szkołę podstawową numer 6. Być może uda się jeszcze przedszkole przy ulicy Bydgoskiej to nowe pokazać, ale też pokazać miasto, jak się zmieniło przez te lata, bo to jest nowy burmistrz. 2 lata temu wkopywał tutaj drzewko poświęcone temu wydarzeniu, które było 25-lecie współpracy. Kolejne lata przed nami. To są dobrzy sąsiedzi, którzy nam zawsze dobrze żyli, więc w związku z tym tą współpracę dalej chcemy kontynuować.
Pan prezydent doskonale to drzewko obserwuje z okna Urzędu Miasta. Drzewko przetrwało oczywiście i myślę, że przetrwa również ta współpraca.
Myślę, że tak, natomiast kolejna współpraca między nami, między gminami takimi, które z nami chcą nawiązać te bliższe relacje, to Klewe, miejscowość niedaleko granicy holenderskiej, i Truskawiec, czyli to dawne uzdrowisko takie jeszcze przedwojenne polskie, które leży po stronie ukraińskiej i tam to są te kierunki, które będziemy w przyszłym roku chcieli rozwijać.